Afryka, kontynent pełen kontrastów. Z jednej strony zachwyca bogactwem kulturowym, przyrodą i zasobami naturalnymi. Z drugiej od dekad pojawia się w mediach w kontekście głodu, ubóstwa i konfliktów. A zatem skąd ta przepaść? Czy to wynik historii, polityki, geografii, a może tak naprawdę czegoś więcej? W tym filmie prześledzimy, dlaczego Afryka, mimo tego, że mogłaby wykarmić niemalże pół świata, sama od lat głoduje. Ja nazywam się Sebastian Chłodek i zapraszam Was do kolejnego odcinka naszej edukacyjno-żywieniowej serii. Rozwijmy razem nasz kanał, dlatego proszę Was o lajka oraz subskrypcję ze dzwoneczkiem. Rozdział 1. Kolonializm. Narodziny systemowego głodu. Na przełomie XIX i XX wieku mocarstwa europejskie podzieliły Afrykę jak tort. Oczywiście bez pytania mieszkańców. Podczas tzw. Konferencji berlińskiej w latach 1884 i 885 ustalono granice kolonii, które często dzieliły plemienia lub łączyły wrogie grupy etniczne. Lecz tak naprawdę najgorsze miało dopiero nadejść. Kolonizatorzy, głównie Brytyjczycy, Francuzi, Belgowie, Niemcy oraz Portugalczycy, wprowadzili gospodarkę plantacyjną, głównie nastawioną na eksport, m.in. kakao, kawa, herbata, bawełna, kauczuk i trzcina cukrowa. W efekcie wypierano lokalne uprawy żywności, co prowadziło do głodu i niedożywienia. Oczywiście proces polegał na maksymalizacji swoich zarobków, no bo my jesteśmy panami z Europy i przywieziemy sobie swoje jedzenie. A wy? No, kombinujcie. Infrastruktura? Koleje i drogi budowano tylko w jednym celu, by przewozić towary do portów, nie dla ludzi. Ludność była zmuszana do pracy przymusowej, jak w belgijskim Kongu, gdzie głód był normą mimo urodzajnych ziem. W niektórych koloniach za brak dostarczania odpowiedniej normy kauczuku obcinano ręce. System ten był nazywany również reżimem kauczukowym Leopolda II. Efekt? Zniszczona gospodarka żywnościowa i uzależnienie od zewnętrznych dostaw, które trwa do dziś. Ile to tak naprawdę pomocy humanitarnej oraz pieniędzy nie zostało wpompowane w ten ląd? Cały świat zbiera na nich pieniądze, misjonarze pomagają ubogim, ale tak jakby czas się tam zatrzymał. To trochę jak próba załatania kadłuba Titanica banknotami 100-dolarowymi. Przed kolonizacją dieta większości Afrykańczyków była oparta na produktach lokalnych, uprawach sezonowych i systemie samozaopatrzenia. Dominowały zboża takie jak sorgo, proso, kukurydza oraz ryż afrykański, głównie w Afryce Zachodniej. Rośliny strączkowe, fasola, ciecierzyca, wspięga wężowata. Bulwy i korzenie takie jak jamy, maniok i taro. Zielone warzywa liściaste, liście manioku, amarantusa, okra, mięso i ryby. Rzadziej niż dziś. Głównie w formie okazjonalnej, np. z okazji świąt lub rytuałów. Orzechy i oleje, orzechy ziemne, olej palmowy, owoce sezonowe, baobab, mango, guawa, banany. Różne lokalne odmiany, fermentowane produkty, np. piwa z sorgo, mleko fermentowane i sfermentowana kukurydza. Taka dieta była w miarę zbilansowana i działała na zasadzie wspólnoty, ponieważ była przygotowywana dla całego klanu albo dla całej wioski. Jednakże Europejczycy wraz z reżimem przywieźli również swoje produkty żywnościowe, takie jak cukier rafinowany, biała mąka, herbata, kawa, Konserwy pojawiały się w miastach i koloniach administracyjnych. Lokalna elita, urzędnicy kolonialni i żołnierze zaczęli przyjmować europejskie wzorce żywieniowe, co doprowadziło do zmiany nawyków żywieniowych, zwłaszcza w dużych miastach. Europejczycy tak naprawdę narzucali również swoje europejskie godziny posiłków, np. lunch, przekąska i kolacja, zamiast tego, co było wcześniej, czyli jeden lub dwa duże posiłki. Tak naprawdę po części wprowadzenie 5 posiłków dziennie nie jest skorelowane z tym, że jest to jakiś najzdrowszy model żywieniowy. Wprowadzili to po części ludzie, których było na to stać. Aktualnie żyjemy w czasach, gdzie możemy sobie pozwolić nawet na 10 posiłków dziennie. Ale czy jest to najbardziej optymalny sposób żywienia?
Nie wiem, choć się domyślam.
Brytyjczycy w Nigerii promowali tzw. Civilized Meal, czyli danie z herbatą, dżemem i białym chlebem. W Lagos zaczęły powstawać lokale, tak zwane colonial breakfast. Oczywiście możemy również zauważyć duży kontrast pomiędzy dietą autochtonów i dietą kolonizatorów. Kolonizatorzy jedli wyrafinowane posiłki sprowadzone z Europy lub przyrządzane przez lokalnych kucharzy. Importowane masło, sery, wino i wędliny. Dania kuchni francuskiej, brytyjskiej i portugalskiej. Służba gotowała w stylu kolonialnym z wykorzystaniem lokalnych składników. Oczywiście w kontraście do tego ludność lokalna często głodowała i musiała przeżyć na monotonnych dietach, np. na mące, ryżu i rybach złowionych w wodzie. Zatem jak wyglądała dieta robotników, tych, którzy byli tam z przymusu i tych, którzy sami się najęli? Robotnicy w kopalniach, np. złota w RPA lub miedzi w Kantadzie, na plantacji lub przy budowie infrastruktury, koleje lub drogi. Otrzymywali racje żywnościowe, często bardzo ubogie. Mąka kukurydziana, konserwy lub osuszone ryby. Sól, olej, czasem kawa lub herbata. Oczywiście racje te były skrajnie niedoborowe w białko, witaminy i inne minerały, co prowadziło do licznych chorób, np. beriberi, pelagra i krzywica. Na plantacjach kawy w Kenii robotnicy otrzymywali tylko jedną miskę mąki kukurydzianej dziennie, znaną jako ugali, i herbatę. W przypadku chorób lub niedożywienia tracili pracę. Zmiany urbanizacyjne i żywieniowe. Migracja do miast, zwłaszcza pod wpływem kolonialnych potrzeb przemysłowych. W miastach powstawały często lokalne targowiska kolonialne, które pozwalały kupić m.in. ryż, często importowany, fasolę, gotowe jedzenie, np. smażone plantany, mięso z puszki i słodzone napoje. W Dakarze w Senegalu kolonialne władze francuskie stworzyły specjalne rynki dla tzw. cywilizowanych obywateli w oddzieleniu od ludności lokalnej. Ceny te były zawyżone, a dostęp do produktów kontrolowany. Omówmy sobie garść ciekawostek z tego okresu. Chleb kolonialny. W wielu koloniach francuskich wypiekano biały chleb na modłę europejską, ale był tylko zarezerwowany dla administracji i misjonarzy. W niektórych koloniach używano żywności jako środka kontroli. Przykładowo odmawiano racji żywnościowej buntownikom lub robotnikom, którzy się sprzeciwiali. Po zakończeniu epoki kolonialnej, czyli mniej więcej od 50. i 60. roku XX wieku, kiedy rozpoczęła się fala dekolonizacji, dieta Afrykańczyków przeszła kolejne głębokie przemiany. Te zmiany miały związek m.in. z odzyskaniem niepodległości, próbą odbudowy gospodarki lokalnej, urbanizacją, globalizacją handlu, presją organizacji międzynarodowych, np. Banku Światowego oraz Międzynarodowy Fundusz Walutowy. Rozdział drugi. Dieta rdzennych mieszkańców po kolonizacji w latach 60. i 90. Powrót do lokalnych produktów był częściowy oraz problematyczny. Po odzyskaniu niepodległości tak naprawdę wiele państw afrykańskich próbowało odzyskać swoją Utraconą rolę. Wprowadzono reformy rolne oraz zachętę do produkcji zbóż: proso, sorgo, kukurydza, manioku i jamów, roślin strączkowych. Część państw, np. Tanzania pod wodzą Juliusa Nyerere, próbowała modelu afrykańskiego socjalizmu, opartego na wspólnotowych gospodarstwach. Rządy tak naprawdę zachęcały do jedzenia lokalnej żywności oraz do odrzucenia tzw. białego chleba kolonialnego i powrotu do tradycyjnych dań takich jak fufu, ugali, sadza i injera. W Tanzanii wprowadzono system ujama. Wspólne wioski rolnicze miały być samowystarczalne. Niestety, ale brak narzędzi, wiedzy technicznej i złe planowanie doprowadziły do niepowodzenia. Urbanizacja i kontynuacja importów żywności. Mimo starań wzrost miast oderwał ludzi od tzw. rolnictwa. W miastach jedzono szybkie i tanie posiłki, często oparte na importowanej żywności. Ryż, makaron, mąka pszenna, olej słonecznikowy i konserwy. Import z Europy i Azji, zwłaszcza taniego ryżu z Tajlandii i Indii, był tak naprawdę tańszy niż lokalna produkcja. Rozwinął się tak naprawdę nieformalny system gastronomii ulicznej. Smażone ryby, plantany, zupy na bazie proszków. W latach 70. w Nigerii rosło uzależnienie od importowanego ryżu. Tak naprawdę mimo tego, że był ogromny potencjał w lokalnej produkcji. Przez co później wprowadzono zakaz importu, co wprowadziło czarny rynek ryżu. Problemy żywieniowe, niedożywienie i choroby. Uboga dieta bazująca na skrobi, maniok, mąka kukurydziana z małą ilością białka i warzyw doprowadziła do pelagry, niedożywienia białkowo-energetycznego u dzieci, m.in. kwasiorkor i marazm, wzrostu zachorowań na cukrzycę typu drugiego w miastach z powodu napojów słodzonych i przetworzonego jedzenia. Czyli tak naprawdę choroba, która dotyka leniwych i rozwiniętych cywilizacyjnie Amerykanów i Europejczyków. Czyli po części tak naprawdę taką moc ma cukier i mąka. Wprowadza otyłość w kraju, w którym nie ma żywności. Mogę aktualnie sfiniszować to jednym memem, który mam na myśli. W Etiopii w latach 80. podczas słynnej klęski głodu, mimo ogromnych zasobów ziemi, eksportowano kawę i sezam do Europy, a miliony Etiopczyków cierpiały z głodu. Zatem jak po części wyglądały próby przywrócenia lokalnej żywności w latach 60. do 90.? Programy rządowe, kampanie promujące jeść lokalnie, radio, plakaty, festyny, subsydia dla rolników, nasiona, nawozy, narzędzia, tworzenie państwowych ferm, gospodarstw wspólnych i kooperatyw rolniczych. Jednakże jakie były trudności? Brak infrastruktury, drogi, magazyny, transport, niskie ceny skupu produktów lokalnych. Rolnikom tak naprawdę nie opłacało się produkować. Korupcja w agencjach rządowych i niewydolność biurokracji. Uzależnienie od pomocy żywnościowej ze zachodu i międzynarodowych pożyczek. Lata 80. i 90. to neoliberalna transformacja. Bank Światowy i IMF narzucały tzw. programy dostosowania strukturalnego, cięcia subsydiów rolnych, liberalizacji handlu, wycofania państwa z rolnictwa. To doprowadziło do upadku wielu lokalnych inicjatyw rolniczych. W Mali w 1989 roku wycofano państwowe subsydia dla lokalnych produktów prosa. Jego produkcja zaczęła spadać o 40%, a ludność zaczęła kupować tani importowany ryż. Zatem jak wyglądała częścia w tak naprawdę różnych częściach Afryki po kolonializmie?
Mam dla Was kilka przykładów. Afryka Zachodnia, Nigeria, Ghana, Senegal. Tradycyjne dania: fufu, jollof rice, egusi soup. Rozwój przetworzonych produktów, słodzone napoje, chleb, makaron. Ryż to produkt podstawowy, choć nie zawsze lokalny. Afryka Wschodnia, Kenia, Uganda, Tanzania. Tak naprawdę ugali jako podstawowy posiłek mąkę kukurydzianą. Duża popularność herbaty to po części dziedzictwo kolonialne. Zmniejszona rola sorgo i prosa, które jest mniej popularne niż dawniej. Afryka Centralna, Kongo, Kamerun. Dieta oparta na manioku i rybie. Powolny rozwój rolnictwa uzależniony od importu. Problemy z transportem żywności z terenów wiejskich do miast. Afryka Południowa. Silna urbanizacja. Duże zróżnicowanie diety. Znaczny udział żywności przetworzonej. Nierówności społeczne. Część populacji je bardzo dobrze, chodzi o klasę średnią. A część, no oczywiście nie dojada. Rozdział trzeci. Dieta w Afryce po roku 2000. Monotonia i wysokoskrobiowa dieta ubogich. Dla większości biedniejszej ludności, zwłaszcza na wsiach, dieta to głównie mąka kukurydziana, ryż, często importowany, maniok, smażone plantany, fasola, soczewica czasami, sól i olej roślinny, herbata z cukrem. Tak naprawdę mięso, mleko i jajka to rzadkość. Warzywa są tylko sezonowe oraz w małej ilości. W Malawi przeciętny posiłek ubogiej rodziny to ugali i liście dyni. Tak naprawdę mięso jada się tylko w święta albo wcale. W miastach Afryki tak naprawdę rozwija się jedzenie typu convenience food, czyli po części wygodne jedzenie. Smażone fast foody uliczne, np. chipsy z manioka, smażone kurczaki, słodkie napoje gazowane typu cola i Fanta, chleb tostowy i margaryna, importowane makarony, ryż i konserwy. To tanie, szybkie, czasami nawet smaczne, ale mało wartościowe jedzenie. Efektem jest po części wzrost otyłości, nadciśnienia i cukrzycy. W Nigerii tak naprawdę nazywa się to dieta biedoty, czyli dużo kalorii, mało wartości odżywczych. W Lagos tak naprawdę dzieci nieraz piją częściej napoje gazowane niż zwykłą wodę. Dieta klasy średniej jest po części globalna i zachodnia. Rośnie afrykańska klasa średnia, głównie w Nigerii, Kenii, RPA i Ganie, która to przejmuje zachodni styl jedzenia. Fast foody typu KFC, Pizza Hut i lokalne sieciówki. Słodycze, desery, cukier w nadmiarze oczywiście. Mięso coraz częściej się pojawia na talerzach. Wino, piwo i alkohol to po części weekendowy standard. I o dziwo, porównując to do Europejczyków, taki styl życia jest tam miarą sukcesu. Niestety, ale wraz z nim rośnie wskaźnik otyłości oraz nowotworów jelita grubego. W Nairobi w 2023 roku otwarto największe centrum gastronomiczne Afryki Wschodniej. Były tam m.in. sushi, burgery i bubble tea. Jednocześnie w odległości 15 km od tego miejsca stały wozy ONZ, które rozdawały jedzenie biednym ludziom. Więc tak naprawdę dlaczego ludzie tyją, pomimo tego, że nie mają co jeść? Jest to zjawisko, które się nazywa jako głód ukryty lub otyłość z niedożywienia. A więc jak to działa? Osoba może spożywać duże ilości kalorii z oleju, białej mąki, ryżu, manioka itd.
które mają duży ładunek energetyczny, ale jednocześnie nie spożywa białek, owoców, błonnika i białka, czyli relatywnie nie mamy dostępu do minerałów, witamin, enzymów. Jaki jest tego skutek? Organizm gromadzi tłuszcz, ale cierpi z powodu chorób układu odpornościowego, anemii lub osłabienia. Potencjał Afryki na spichlerz świata. Według raportu FAO i AFDB, czyli African Development Bank, Afryka posiada około 60% nieużywanej żyznej ziemi ornej na świecie. To tak naprawdę największy zasób gruntowy na uprawę. Ma idealny klimat do produkcji żywności tropikalnej i subtropikalnej, np. owoce, zbóż, kakao, kawa, ryż, orzeszki ziemne. Ogromne zasoby wodne do rzeczy Nilu, Nigru, Konga i Zambezji. Ogromny kapitał ludzki, młoda i pracowita populacja. Ponad 70% osób to ludzie poniżej 30 roku życia. Więc tak naprawdę na chłopski rozum, dlaczego Afryka głoduje mimo tego, że ma taki potencjał i praktycznie cały czas pompujemy tam tonę pieniędzy? To po części niewykorzystana ziemia i brak infrastruktury. Mimo żyznej ziemi, tylko około 10% nadającej się do uprawy ziemi w Afryce jest wykorzystywana intensywnie. Większość gospodarstw jest mikro w skali od pół do 2 hektarów. Tak naprawdę brakuje niemalże wszystkiego, m.in. maszyn. 80% rolników używa ręcznych narzędzi. Nawodnienie ponad 90% zależy od deszczu. Magazynów 40% plonów gnije po zbiorach. Oraz transportu. Brak dróg z wiosek do rynków. Przykład. W Sudanie Południowym rolnicy mają niemalże najlepszą możliwą ziemię do otrzymania w Afryce. Jednakże co z tego, skoro nie ma jak przewieźć plonów, no i nie ma chłodni transportujących plony. Rozdział 4. Dlaczego pomoc Zachodu sabotuje tak naprawdę rozwój Afryki? Tak naprawdę pomoc żywnościowa niszczy lokalne rynki. Organizacje humanitarne, m.in. z USA albo z Europy, dostarczają tony jedzenia, m.in. ryż, kukurydzę, mleko w proszku itd. Jakie są zatem tego skutki? Spadek cen lokalnych produktów, bankructwo rolników oraz po części uzależnienie dalej od tych dostaw. W Ganie lokalni ryżarze nazwali ryż z USA produktem śmierci, bo po jego masowym imporcie ich branża zniknęła tak naprawdę z rynku. Czyli po części można powiedzieć, że tak naprawdę lokalsi, którzy tam żyją, sami mówią: spokojnie panowie, damy sobie radę, nie potrzebujemy od was nic. Ale ludzie leniwi i tak naprawdę ci, którzy dalej tam są na stołkach, sami mówią: o, jesteśmy biedną Afryką, dalej potrzebujemy wszelakiej pomocy. I to po części jest tak naprawdę kroplówka, która w jakimś tam stopniu podtrzymuje pacjenta przy życiu, ale wydaje mi się, że pacjent jest już zdrowy i możemy go wypisać ze szpitala, ponieważ inni też potrzebują kroplówki. Korupcja, czyli tak naprawdę cichy morderca żywności.
Corruption is not bad. Corruption is only bad if I'm not involved. But if I'm part of that corruption, I'll defend it.
Malwersacje w programach rolnych. Rządy i elity przyjmują pomoc, ale maszyny rolnicze sprzedawane są na czarnym rynku. Nawozy trafiają do elitarnych farm eksportowych, np. kakao lub kawę, gdzie cały tak naprawdę profit trafia oczywiście do elit i zaprzyjaźnionej farmy. Fundusze są przekierowywane do kampanii wyborczych. W Nigerii program FAO i USAID wykazał 100 tysięcy beneficjentów. Tak naprawdę po audycie okazało się, że tylko około 12% z nich otrzymało realną pomoc. Więc tak naprawdę 88% środków poszło W nicość. Tak naprawdę brak jakiejkolwiek przejrzystości i nepotyzm w afrykańskim sektorze rolnym powoduje stratę około 30 do 40% otrzymanych dotacji. Programy rozwojowe w Afryce, które są skierowane na rozwój i zarobek, ale nie autochtonów. Jakie są najczęstsze cele dotyczące żywności oraz rolnictwa w Afryce? Zwiększenie plonów rolników małorolnych, ułatwienie dostępu do rynku zbytów, wprowadzenie nowoczesnych technologii rolnych, wzmocnienie spółdzielni lokalnych i łańcuchów dostaw, szkolenie rolników i edukacja żywieniowa, walka z niedożywieniem i otyłością, inwestycje w infrastrukturę, drogi, magazyny, systemy irygacyjne. Jednakże dlaczego to wszystko fajnie wygląda na papierze, a te programy tak naprawdę nie działają i nie mają prawa działać? Ponieważ są m.in. oderwane od kontekstu. Takie projekty często są produkowane w biurach w USA, w Genewie czy w Brukseli. I wszystko fajnie wygląda na papierze, ale często są one robione bez konsultacji z rolnikami, lokalnymi tubylcami oraz z kobietami, które tam stanowią około 70% mocy przerobowej w rolnictwie. Przykład. Program tak naprawdę dostarczania traktorów w Mali zakończył się porażką, ponieważ rolnicy nie mieli paliwa, części zamiennych, ani tak naprawdę żadnej wiedzy, jak je obsługiwać czy naprawiać. Kolejny problem to tak naprawdę wspieranie rynku produktami zagranicznymi zamiast wspieranie lokalnych inicjatyw. Darmowe nasiona, nawozy, jedzenie tak naprawdę zabijają lokalny rynek. Gdy kończy się projekt, rolnicy nie potrafią kupić sobie nasion po realnej cenie, bo się do niej nie przyzwyczaili. Przykład, w Somalii rynek kukurydzy się załamał po masowym imporcie żywności z USA. No i oczywiście rynek się załamał, no bo nie mogli konkurować z darmowym jedzeniem, które dostawali ze Stanów Zjednoczonych. Korupcja i klientelizm. Fundusze rozwojowe często trafiają tak naprawdę do elit, lokalnych urzędników i partii rządzących. W rezultacie pomoc nie trafia tam, gdzie potrzeba. Przykładem może być to, że w Nigerii program do dystrybucji nawozów rolnych, gdzie FAO wykazało, że około 70% beneficjentów tak naprawdę nie dostało tego nawozu, ponieważ został on sprzedany na lokalnym rynku. Czarnym rynku. Kolejnym czynnikiem może być brak inwestycji w infrastrukturę systemową. Tak naprawdę większość tych programów koncentruje się na widocznych, namacalnych rzeczach, takie jak dostarczenie żywności, szkolenie czy rozdawanie czegoś za darmo. Tymczasem prawdziwy problem tak naprawdę leży w braku infrastruktury. Przykładem może być Uganda, czyli kraj rolniczy, który traci około od 30 do 40% żywności po zbiorach, ponieważ nie ma chłodni ani dróg do miast. A tak naprawdę pomoc dla tego kraju koncentrowała się na edukacji rolniczej. Skoro mają plony, to chyba wiedzą, jak to robić. Tylko nie mają sposobności, żeby go transportować i przechowywać. Skutki uboczne programów, czyli tak naprawdę paradoks głodu i otyłości. Nazwijmy to po części efektem jojo. Z reguły ludzie otrzymują tam jedzenie w kryzysie, ale nie mają go, kiedy jest okres tak zwany normalny, przejściowy. Pomiędzy kolejnym kryzysem, gdzie znowu coś otrzymają. Brakuje świeżych warzyw i nasion, a tak naprawdę pojawia się masa przetworzonej żywności z Europy i Stanów Zjednoczonych. Między innymi olej palmowy, biała mąka, ryż długoziarnisty z Ameryki. Rezultat to otyłość w miastach, niedożywienie na wsiach, cukrzyca i niedobór mikroelementów w tak naprawdę tej samej społeczności. Zobaczmy na szybko dane i raporty, które to potwierdzają. FAO.
The State of Food and Security and Nutrition in the World z 2023 roku. 85% inwestycji rozwojowych w rolnictwie afrykańskim koncentruje się na krótkoterminowej produkcji, a nie na trwałych zmianach strukturalnych. Kolejny to World Bank Agriculture of Development z 2022 roku. Brak integracji pomiędzy programami pomocy a lokalnymi łańcuchami wartości jest główną barierą wzrostu rolnictwa w Afryce. Oxfam Report Rethinking Aid in Africa z 2021 roku. Programy są skuteczniejsze, gdy lokalne kobiety mają głos w projektowaniu inwestycji. Niestety dzieje się to rzadko. I ostatni to Transparency International z 2023 roku. Średnio 25 do 30% funduszy rolnych w Afryce jest marnowanych przez korupcję i klientelizm polityczny. Rozdział 5. Czy tak naprawdę możemy jeszcze pomóc kontynentowi afrykańskiemu? Tak naprawdę Afryka ma ogromny wręcz potencjał, by wyżywić nie tylko sama siebie, ale również dużą część naszego globu. Oczywiście to nie stanie się samo. Potrzebne są konkretne warunki, decyzje na poziomie globalnym oraz lokalnym. Ogromny potencjał rolniczy, klimatycznie, biologicznie i geograficznie. Różnorodność klimatów, całoroczna produkcja, dostęp do oceanów i jezior. Młode społeczeństwo, średnia wieku to około 18 lat, czyli duży potencjał siły roboczej. Bogactwo lokalnych roślin odpornych na klimat. Jednakże co po części musi się wydarzyć, by ta nadzieja się spełniła? Rewolucja irygacyjna. Dziś około 95% rolnictwa afrykańskiego zależy od deszczu. Nawet małe systemy mikronawadniania mogłyby zwiększyć plony nawet o 50, a nawet 100%. Oparcie o lokalne uprawy, czyli rezygnacja ze zachodnich modnych zbóż, np. pszenicy, na rzecz odpornych lokalnych, np. fonio, maniok czy proso. Tworzenie lokalnych systemów przetwarzania i magazynowania. Kolejny punkt to edukacja i wiedza rolnicza. Nowoczesne rolnictwo to tak naprawdę technologia plus wiedza. Tak naprawdę brak wykształconych rolników to ogromna bariera. Potrzebne są tak naprawdę programy rolnicze dla młodych, którzy z racji wygody oczywiście migrują do większych miast. Inwestycje, ale rozsądne. Nie wielkie korporacje wykupujące ziemię, lecz małe lokalne korporatywy i firmy rodzinne. Potrzebne są mikrokredyty, narzędzia, nasiona i infrastruktura. No i najważniejsze to ograniczenie korupcji. Raporty mówią jasno, że ponad 30% funduszy przeznaczonych na rolnictwo znika. Potrzebne są mechanizmy nadzoru, przejrzystości i wsparcia obywatelskiego. I to byłoby na tyle w tym odcinku. Oczywiście tych wszystkich rzeczy skorelowanych z Afryką i tak dalej jest całe multum, ale chciałem skupić się na tym najbardziej skorelowanym z tematem jedzenia, ponieważ po części jest to kanał dietetyczno-naukowy, a nie geopolityczny. Więc dziękuję Wam za uwagę, zapraszam do kolejnych produkcji, dania subskrypcji, lajka, no i napisania ciekawego komentarza dla zasięgów. Cześć!